Dzisiejsza Ewangelia jest dla ludzi zmęczonych. Powiem więcej, dla tych wszystkich, którzy są dość mocno zapracowani, którzy przychodzą wieczorem do swojego domu, siadają ze zmęczenia we fotelu i mówią: Boże, kiedy to się skończy? Kiedy będę miał trochę wytchnienia, trochę więcej ciszy, a może i trochę więcej zrozumienia. Odpowiedź przychodzi nam w dzisiejszej Ewangelii. Przyjdźcie do mnie, mówi Jezus Chrystus. Ale człowiek niekoniecznie chce usłyszeć tą prośbę. On szuka najpierw rozrywki dla swojego ciała, dla swojego umysłu. Dopiero w trzeciej kolejności, a nawet i czasem dalej, szukamy ukojenia w Chrystusie. Pan Jezus nie chce być ciężarem dla nas. Jego zaproszenie ma powodować, że to, co robimy na co dzień, tą naszą codzienną pracę, która wydawać nam się może dość trudna i czasem męcząca, On chce sprawić, aby ona była lżejsza, abyś z tego potrafił czerpać satysfakcję, abyś był zadowolony i abyś swój dzień kończył z uśmiechem na twarzy, abyś to ukojenie znalazł przede wszystkim dla swojej duszy, dla swojego rozumu i dla swojego ciała w samym Chrystusie.